Biuro Karier zajmuje się pośrednictwem pracy, organizacją praktyk dla studentów, poradnictwem indywidualnym oraz grupowym, a także pomocą studentom w organizacji różnego rodzaju imprez.
Witam, nazywam się Michał Szlachcic, reprezentuję firmę Login Trade.
Tomasz Włodarzewski, firma Login Trade. Jesteśmy spółką, która specjalizuje się w dość ciekawych, takich dość mocno innowacyjnych i kreatywnych rzeczach. Jest to spółka technologiczno-informatyczna, spółka, która dość mocno współpracuje z Wyższą Szkołą Bankową we Wrocławiu.
Na dzień dzisiejszy prawie siedemdziesiąt pięć procent naszych pracowników stanowią absolwenci Wyższej Szkoły Bankowej.
Od czterech miesięcy pracuję w firmie Login Trade. Pracę otrzymałam przez Wyższą Szkołę Bankową, przez Biuro Karier.
Rocznie otrzymujemy około trzystu ofert pracy.
Firma External Way współpracuje z Biurem Karier Wyższej Szkoły Bankowej od roku. W tym czasie współpraca układała się bardzo dobrze i zawsze mogliśmy liczyć na zaangażowanie i pomoc Biura Karier w procesach rekrutacyjnych, które prowadziliśmy.
Biuro Karier to nie tylko pośrednictwo pracy, ale także i organizacja praktyk. Rocznie kontaktujemy się z około tysiącem firm na terenie przede wszystkim Dolnego Śląska, ale i całej Polski. Pośredniczymy w organizacji praktyk dla tyluż samo studentów.
Ściśle współpracując z biurem karier, zatrudniam tylko praktycznie i wyłącznie absolwentów Wyższej Szkoły Bankowej. Również w naszym biurze, w naszej kancelarii odbywają się praktyki studenckie, jak również staże studenckie.
Studenci po praktykach często otrzymują propozycje zatrudnienia. Zdarza się, że są to studenci studiujący w trybie dziennym. Aby rozpocząć pracę zawodową, są zmuszeni do zmiany trybu studiów. Uczelnia i biuro karier bardzo im w tym pomagają, ponieważ dla Wyższej Szkoły Bankowej we Wrocławiu kariera zawodowa swoich studentów i absolwentów jest najważniejsza.
I teraz te dwie stażystki, które przyszły z W S B, a też to wyszło tak zupełnie przypadkowo, bo zadzwoniłem, że szykuję kogoś miejsce do pracy. No i zaproponowali mi tych stażystów. Są tak dwie rewelacyjne dziewczyny, że mam dylemat, bo tylko jedną zatrudnię.